Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Macieju. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy VADER osiągnie do końca lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku cenę jeden. Poniżej pół dolara, dwa. Dola, pół dolara, trzy. siedemdziesiąt centów, czy cztery. dziewięćdziesiąt pięć centów? I oczywiście na to pytanie chętnie odpowiem, tylko tak jak zwykle zaznaczam, że nie jest to doradztwo, ani też porada finansowa. Ja odpowiadam na podstawie tego, co mi wyjdzie w kartach, ale oczywiście odpowiem. Czy VADER osiągnie do końca lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku cenę? Mhm. Mhm. Cenę poniżej pół dolara. Mhm. Cenę pół dolara. Mhm. siedemdziesiąt centów. dziewięćdziesiąt pięć centów. siedemdziesiąt centów. Już od razu mówię, to jest wygrana opcja według kart, natomiast już tłumaczę. Jeżeli chodzi o poniżej pół dolara, co jest na tak król kielichów? Tutaj jakiś mężczyzna będzie miał wpływ jakby na to, na bieg zdarzeń. Mężczyzna taki władczy, decyzyjny, będzie po prostu gdzieś tam działał przy tym i to jakby mm, z jego z jakby inicjatywy, czy też z jego działań to wyniknie. Nie będzie jakby świętowania, radości, tutaj nie, czegoś takiego nie będzie. I karta rada to jest trójka mieczy, czyli będzie jakieś rozczarowanie ogólne, tak? Jeżeli chodzi o e, cenę pół dolara, co jest na tak, królowa denarów, no tutaj znowuż jakaś kobieta będzie miała wpływ jakby na te decyzje, bieg zdarzeń, w ogóle jakby całą sprawę, kobieta z pieniędzmi, zaradna, e, mądra, ale również i mająca dobre serce, ale ona będzie tutaj gdzieś tam grała pierwsze skrzypce. Co jest na niej czwórka kielichów? No tutaj możemy mieć takie tendencje do niezauważania tego, co mamy przed nosem, tak? Do niedostrzegania tego, czegoś wartości, albo swojej wartości, albo swojej wartości pracy.
Również jakby biegnę za czymś, a nie wiem za czym, a po, przy sobie mam już tutaj przecież te trzy kielichy, tak? Tak jak na tym, tutaj na, na tej karcie. Także no, przegapianie szans, o, mo-, można tak nazwać. E, no i karta rada, no cóż, powrót będzie do tej ceny, tak? Do pół dolara. Ale w przyszłości, ale będzie, bo rycerz kielichów mówi o powrotach, że będzie powrót do sprawy, która by się wydawała już, że jest zamknięta, że, że jest za nami, a tu jednak, czyli proszę nie zapominać o e, kwocie pół dolara, bo powrót będzie do tego. Jeżeli chodzi o siedemdziesiąt centów, co jest na tak? Karta sądu ostatecznego. Ta karta mówi o tym, że trzeba będzie, i to, to, to jest katarzis, tak? Należy wyzwolić się, po prostu uwolnić się od wszelkich negatywów, reliktów przeszłości, jakichś złych relacji, to toksycznych, autodestrukcji, jakichś problemów, jakichś takich, e, nie wiem, no, nazwijmy to grzechów, tak, które e, siedzą w nas jakoś tak głęboko i tych ciemnych stron. Trzeba, tu jest wymagane uzdrowienie, wyzwolenie, katarzis, tak? I wówczas będzie dobrze. Co jest na nie karta kapłanki? No, tajemnica, czyli jakaś tajemnica jest w negatywie. W, taj- w negatywie jest jakaś tajemnica, która być może zostanie ujawniona, tak? Ale również karta kapłanki mówi o tym, że wydarzą się takie zdarzenia, o których nie wiemy, nie mamy prawa wiedzieć, ale które będą miały wpływ na dalsze decyzje, na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze losy. I odnoszę wrażenie, że karty chcą mi przekazać, że to będą dobre wydarzenia, gdyż karta rada, najlepsza karta w sprawach zawodowo-finansowych, jaka mi w ogóle wychodzi w tarocie, tak? Dziesiątka denarów, to jest wspaniała karta. Ona mówi o bardzo dużych pieniądzach, o radości, o gotówce, o, nie wiem, o przedłużaniu rodu, o rodzinie, o trwałych fundamentach, o stałości, o rozwoju, ciągłym rozwoju, tak? To są tak naprawdę na każdym, na każdym, na ka-, w każdym aspekcie życia tutaj jest radość. Także definitywnie wygrywa siedemdziesiąt centów. Natomiast jeżeli chodzi o kwotę dziewięćdziesięciu pięciu centów, co jest na tak, no jest taka szansa, jak najbardziej energetycznie, potencjał jest, trzeba było tylko go wykorzystać. Co jest na nie karta świata? To jest świetna karta, ale, ale w pozycji właściwej, taka w negatywie mówi o tym, że nasza energia zamiast skupiona być na jednym, to będzie rozproszona na całym świecie, jakby, tak?
Że tutaj za du- chwytamy się za dużo rzeczy, tak? Za zbyt wiele rzeczy, zbyt wiele obowiązków e, na nas spada i, i wykonujemy je sami. I też nasza koncentracja szaleje, a nie powinna. No to poprzeszkadzać może. No i karta rada to jest Królowa Mieczy. Tutaj Królowa Mieczy, jakaś kobieta kierująca się rozsądkiem, mądra, dosyć oschła, aczkolwiek no... Yy, znająca się na rzeczy, że tak powiem, będzie miała dalszy wpływ na dalsze losy, ale również karty proszą, żeby zachować jednak rozsądek i skupić się na tym, co jest ważne, a nie na tym, co gdzieś tam będzie może w przyszłości. Także finalnie według kart Vader osiągnie do końca lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kwotę siedemdziesięciu centów. Dziękuję bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego, co najlepsze e, i panu Maciejowi, i pana znajomemu. Dziękuję bardzo za zaufanie. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia.